Który z tych strojów, które zobaczymy w teledysku, e, wywołał te kontrowersje?
<laughs> Słuchajcie, no właśnie jak mówiłam, ta pomarańczowa sukienka, która była balową sukienką do, do ziemi, długą. Tylko słuchajcie, ona wywołała taką kontrowersję, ponieważ ja, ta sukienka, ona była taka, no dość duży miała, ona była szyta, jeżeli no, ktoś, kto się orientuje mniej więcej z koła, czyli ona miała po prostu bardzo dużo materiału i ona była wspaniała do tego, żebym ja mogła nią tańczyć, ją ruszać, tak? Dużo się po prostu działo, kiedy, kiedy pracowałam rękoma, kiedy tańczyłam, wzbudzała rzeczywiście wspaniałą sensację, tak? No, myślę, że ona naprawdę po prostu idealnie się wpasowała i, i, i tam w te góry, w których kręciliśmy na pustyni, tak? I, i właśnie jakby w samą Saharę i, i tam właśnie w te, w te, w te świątynie, ten jej kolor, no, no po prostu i ona miała oczywiście od, odkryte ramiono jedno, mocniej. Być może to było taką tą kontrowersją, czymś, co gdzieś tam później się rozprzestrzeniło na, na o wiele więcej, tak? Ale tak naprawdę miałam tylko ramiono, <laughs> ramię odkryte, tak? Więc <laughs> nic więcej.
Czyjego projektu jest ta suknia?
Jeszcze raz?
Czyjego projektu jest ta sukienka?
Ta, proje- ta sukienka jest z projektu pani RINY Cossack. Wspaniała rzeczywiście projektantka. Polecam oczywiście jak najbardziej. Ale również chcę dodać, że w klipie jestem ubrana też jeszcze w stroje firmy Adika, to jest polska firma również, spod Łodzi. I również Kasia Hubińska, to jest projektantka ze Szczecina, którą też pozdrawiam bardzo serdecznie. No ci ludzie wszyscy mnie wsparli, ubrali. Myślę, że warto no, wspierać polskich projektantów, bo naprawdę szyją przepiękne rzeczy.